Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludziska, strony CinekGames. Lecimy z kolejnym odcinkiem odnośnie tutaj mojego skutera. Sami wiecie, tutaj robiłem już tuning tego skutera w postaci zwiększenia pojemności. No i mamy tu już przejechane ponad 600 km, prawie będzie 700 na dotarciu. No ale nie wymieniliśmy wałka tutaj rozrządu, także proszę bardzo, zamówiłem, bo jest tutaj fabryczny wałek rozrządu z 50. Można to wymieniać, można nie wymieniać tych wałków, zależy kto jakie chce mieć osiągi, tak? Ja tutaj postanowiłem wymienić specjalnie do 80. Popatrzcie, wałkci inaczej to pisało z tym wałkiem, a tutaj pisze, że do 80, że skuter Huracan 5. Także ponoć tutaj te krzywki są po prostu szersze, tak? Dzięki czemu zawory są dłużej po prostu otwarte. Jeśli chodzi o wznios krzywek, jest prawdopodobnie taki sam jak w fabrycznym wałku, tylko po prostu te wałki od siebie się różnią, że mają właśnie tą zmienioną fazę rozrządu, czyli tutaj te otwarcia zaworów są troszkę inne, dzięki temu skuter będzie miał większą moc. No i przetestujemy to na razie na fabrycznym wałku, jak idzie skuter. Zrobię pomiar, wymienimy wałeczek i potem pomiar na tym wałku. Także zapraszam do oglądania. No dobrze, pomiar wykonany, więc czas tutaj na rozbiórkę i montujemy wałeczek tuningowy pod 80. No dobra, jak widzicie sami, jestem już po testach. No i jak widzieliście sami, skok prędkości maksymalnej jest o 5 km więcej niż na poprzednim tym fabrycznym wałku, także no jest przyrost mocy, też w niższych zakresach tutaj obrotów, w sensie mi chodzi od 50 do 60, też się o wiele lepiej zbiera, czuć się, że ma lepszą po prostu moc. No i co bym jeszcze powiedział na ten temat, to to, że może by było jeszcze lepiej, może by na ten licznik zamknął, bo By trzeba było tutaj przełożenie troszkę po prostu zwiększyć, żeby miał mniejsze obroty przy po prostu tych maksymalnych prędkościach, bo miał już trochę za wysokie. Wtedy miał ustawione właśnie pod te 70, jak on się rozwijał. No i na tych 70 było ok, a teraz już jak już więcej jechał, te 75 to już było za dużo. Było czuć, że po prostu ma te już maksymalne obroty, ma już za wysokie wręcz. I by trzeba było tutaj na tej przekładni CVT teraz te przełożenie zwiększyć, żeby tutaj no więcej po prostu wyciągnął, żeby po prostu miał te mniejsze obroty przy właśnie tych 75 i może by jeszcze dalej po prostu by szedł, wiecie. Takie jest tutaj moje zdanie na ten temat, więc myślę, że tutaj zakończam ten odcinek. Nie będę już tutaj się na razie bawił z tą przekładnią. Ogólnie jest już zimno, jest listopad, więc raczej tak nie ma kiedy tutaj jeździć. Wczoraj jeszcze była ładna pogoda, świeciło słońce, teraz już jest do dupy, także jak widzicie sami ciężko jakiekolwiek testy, ale mówię, jeszcze myślę, że się pobawię poza tutaj filmem. Także polecam tutaj taki wałek rozrządu pod 80, specjalny taki, dedykowany. I powiem wam szczerze, są inne jeszcze wałki, na przykład A9, o nazwie A9 wałek. Do takich skuterów niektórzy montują, ale on ma ogólnie, wiecie, ostrzejsze te krzywki, większe i powiem wam szczerze, to działa na niekorzyść po prostu zaworów. Jest zwiększona awaryjność takiego układu, więc ja z tego bym raczej nie korzystał. Jak ktoś chce się bawić, to niech się bawi, ale nie ponoszę za to odpowiedzialności, jeśli coś się tutaj rozwali. Ja jeszcze tutaj zamontowałem właśnie taki wałek, który jest nieszkodliwy dla tych tutaj zaworów, dla tej głowicy. Jak widzieliście sami krzywki, wysokość krzywek jest taka sama jak fabrycznie, tylko że one są po prostu szersze. Dzięki temu zawory się dłużej otwierają i po prostu więcej powietrza wpakowuje się do cylindra i paliwa. No i jest po prostu większa moc, jak widzieliście sami, jest większa moc. No i w sumie to tyle, co mogę powiedzieć na ten temat jeszcze. Także myślę, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, stawcie łapkę w górę. No i widzimy się może w jeszcze jakichś tutaj odcinkach odnośnie tego skutera. Zobaczymy, co tutaj jeszcze nastąpi. A na dziś to tyle. Na razie.